Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy na jakimś dźwigu, zdaje się. Tak jest, dokładnie, to jest dźwig. Weszliśmy tutaj, ponieważ stąpanie po ziemi jest niebezpieczne. Zupełnie jak w prawdziwym życiu. Twarde stąpanie po ziemi bywa zabójcze. Teraz pytanie, dokąd mamy iść? Ja nie mam pojęcia, prawdę mówiąc. Kręcimy się tutaj i teraz nie wiem, czy w tamtą stronę czasem nie powinniśmy iść. Jesteśmy gdzieś blisko tych anten. One powodują chyba takie straszne, straszne anomalie. I okej, prawdopodobnie będziecie widzieli w tym odcinku, jak często ginę. Ale to właśnie dlatego, że nie mam pojęcia, gdzie tu się udać. Tam praktycznie nie widzę żadnych teleportów. W ogóle nie widzę teleportu, tylko w tamtą stronę. Tam jeszcze coś jest. Ale na tą dziwną wieżę nie wejdziemy. O, i się zaczyna od nowa. Ziemia jest bardzo skażona. Nie, zdecydowanie nie jest to przyjazne miejsce. Właś. Właś, odpocznij chwilę. A my nie możemy biegać. I to jest jeszcze dodatkowy minus. I utrudnienie. Może tutaj gdzieś coś będzie. Kurczę, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo niewygodne. Tu mamy jakieś rury, może wskoczymy na nie, może się uda. Okej. Czyli wiem, że w ten sposób możemy unikać tego skażenia. Tam widziałem, że powietrze strasznie faluje, czyli tam może też być bardzo niebezpiecznie. Znaczy tam na pewno jest bardzo niebezpiecznie. Okej. Czy tamto wejście jest otwarte? Chyba nie. Chyba jest zamknięte. Sprawdzę może, która godzina. Dopiero 23:30, czyli nie mamy szansy na jakiś szybki świt. Tam jest księżyc. Dobra, jesteśmy. Gdzieś tutaj musi być jakaś drabina. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, wskakuj. Wskakuj, wskakuj, nie bądź ofiara. Ach, słuchajcie, słuchajcie, to będzie ciężka przeprawa, ale dobra. Tam zamknięte drzwi, czyli tak, dojdziemy tu, potem tam. I pewnie jakoś to będzie, mam nadzieję. Wskakuj tu. Mamy już strasznie zniszczony kombinezon i naprawdę przydałoby się coś nowego. Okej. Biegnijmy zatem.
Nie daj się, chłopie, wytrzymaj. Wytrzymaj jeszcze trochę. Dobra, jesteś. Okej, mamy pusty plac i też nie wygląda, jakbyśmy mieli tutaj cokolwiek zrobić, ale tu jest drabina chyba. Chyba tak, no to chyba jesteśmy uratowani. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ja bym z chęcią naprawdę zwiedził tutaj ten obszar, ale kurczę. Jak widzicie, nie jest to bezpieczne. Dobra, uratowani. O ile oczywiście tam nie ma kogoś na górze. Bo to jest bardzo prawdopodobne. Uff, dobra, odsapnijmy chwilę. Zgasimy latarkę. I zmienimy sobie broń. Tu na pewno ktoś jest. Ja się mogę założyć. Cholera, nie przejdziemy, jesteśmy za grubi. Dobra. Pusto. Nie, tutaj mi coś nie gra. Albo gdzieś się ukrywają, albo przyjdą za chwilę. Kombinezon. Ha. Dobra, zobaczmy, jakie ma współczynniki. Zapewne już teraz lepsze niż ten. Tak jest, dużo lepsze. Wiecie co, bez namysłu mogę to wyrzucić. Dobra, i przynajmniej będziemy mogli biec sprintem, tak? Sprintować. Dobra. Okej, trochę amunicji. Aha, ale możemy być... No właśnie, jesteśmy przeciążeni teraz. O kurczę. To jest ten minus. Dobra, jeszcze jakieś pociski. Chyba musimy wyrzucić naszego Gaussa. Trudno się mówi, jakoś sobie poradzimy bez niego. Mam przynajmniej taką nadzieję. I w razie czego obadamy jeszcze teren tutaj. Nie, okej, no. Spokój. Nikogo nie ma. Aczkolwiek jest tu porozstawianych tyle skrzyń, że to wzbudza mój niepokój. O właśnie. Dobra, tylko zobaczymy, co jest tutaj. Apteczka, apteczka, tak, apteczka, tak. Zgasimy światło, nie chcemy skupiać na sobie czyjejś uwagi. Okej, tam już jest teleport. Tak myślałem, właśnie tak myślałem. Chyba od tyłu nas nawet zaatakowali. Nie. Tam jest, dobra. Okej, dało radę. Nie jest źle.
Dobra, tam nikogo nie ma. Tam jeszcze ktoś może być. Nie. Dobra. Sprawdźmy, co tam miałeś. No dobra, już nie mam co więcej zbierać tego wszystkiego. Czy to waży dużo? Zobaczmy. No, nie aż tak dużo. Dobra, pusto. Okej. Bardzo mi się to podoba. Sprawdźmy jeszcze, czy tutaj czegoś nie ma. Nie. Dobra, czyli wskakujemy w następny teleport. Bardzo nieprzyjemne miejsce. Bardzo. Ale zanim wskoczymy, oczywiście wykonamy standardowo szybki zapis. I hop.
Naznaczony. Co do cholery.
Co się stało? Aha. Okej. To było niespodziewane. No to się facet zdziwił. Ja zresztą też. Dobrze, że nie teleportowaliśmy się w trakcie, kiedy załatwiał jakąś potrzebę. To byłaby dopiero niezręczna sytuacja. Okej, tam na pewno mamy iść, w tamtą stronę, do tego teleportu. Dzień dobry. O, naprawdę? O, no. Dobra, skoro i tak już wiedzą, że tu jesteśmy, to nie ma sensu się ukrywać. Znaczy nie ma sensu gasić światła. Okej. Ale przydałaby się naprawdę jakaś dobra kryjówka. Okej, gdzie oni są? Nawet ich nie widzę. O, kurde. Dobra. Jeden trup. Czekajcie, przecież ja mam granaty. Ciekawe, czy coś to da. Nie. Cholera, nawet nie widzę jego głowy. Dobra. Jeszcze dwóch. Gdzieś jest jeszcze dwóch. A, czemu to jest tak ciemno? Na moment jeszcze wrócę do tego gościa, bo on mógł coś mieć ciekawego. Nawet nie wiem, gdzie on jest. Tu jest. Dobra.
Okej, kto do mnie strzela? Może za pomocą snajperki łatwiej znajdziemy winowajcę. Chyba jednak nie. Chyba jednak jest zbyt ciemno. Oj, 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 oj. Wiecie, że ja nic nie widzę? Ale wiem na pewno, że tam ktoś jest. I nie oberwał. O ty dziadu. Tak się zakradać? A. Ajajajajaj. Kurczę, skąd oni wychodzą? No tak, teraz się zrobiliśmy głodni. W takiej sytuacji? Okej. No dobra. Po pierwsze bandaże, po drugie kiełbasa. I mam nadzieję, że już nie będziesz myślał o jedzeniu przez dłuższy czas. Dobra. O ty, o ty, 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 niegrzeczny. Tam jesteś. Dobra, schował się gdzieś. Na górę pewnie wszedł. Może spróbujemy go jakoś wywabić, co? Dobra, dobra. Gdzieś tu pewnie jest. Jest. Dobra. Okej, daliśmy radę. Daliśmy radę. Czekajcie, bo to są chyba dwa teleporty, z tego co widzę, tak? Nie, jeden. Okej. Już myślałem, że znów będziemy musieli wybierać i że przypadkiem skoczymy w zły. No i słuchajcie, standardowo szybki zapis. No i cóż, moi mili, hopsa. Dobra, gdzie my jesteśmy? Na pewno jesteśmy w miejscu, w którym nas nie powinno być. Au! Kto? Dobra, nie wiem, kto strzela. Nie wiem, z której strony.
Dobra. O nie, nie. A, cholera jasna. Kurde, oni się pojawiają. Dobra, to miejsce jest duże i teraz nie bardzo wiem, jak się w nim odnaleźć. Dobra. Okej, gdzieś tam z przodu jest. Tam, widzę gościa. O nie, on nas też widzi. Okej. Gdzie on jest? Cholerne wstrząsy. Dobra. Nie, jeszcze nie. Już. Możemy? Ech, akurat teraz zniknął. No i słuchajcie, jak tu pracować w takich warunkach? Dobra, tam możemy... O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra. Tak na przyszłość. I kolejny kombinezon, ale co z tego? W tym kombinezonie nie można biegać, teraz go nie chcę. Dobra, wydaje się, że jest czysto. Chociaż... Okej, niby jest okej. A jednak nie. Gdzie on był? Ach, ty... Nie teraz, kurde. O, ludzie, naprawdę? Nie, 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 nie. To jest złe. Dobra, jeden ranny. O, ludzie, naprawdę? Dobra. Uff, było ciężko, powiem wam. Bardzo ciężko. Trzeba zebrać amunicję jakąś. O, jeszcze kogoś z gaussem słychać. Dobra, o, tam jest, okej. Okej.
Dobra. Nawet go nie będziemy widzieć przez tą mgłę. Także jest duża szansa, że oberwiemy. No właśnie. Jasna cholera. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Tu powinniśmy być bezpieczni. Przynajmniej na razie. I zobaczmy, czy ściągniemy go z naszej kochanej snajperki. No, to było solidne trafienie. Wow. No, tutaj muszę przyznać, że ta gra jest naprawdę ciężka. Dobrze, że nie mam wyższego poziomu trudności. Okej, i mamy z chłopem spokój. A może jednak nie. Dobra, teraz z której strony? Ojej, gdzie oni są? Może nie powinniśmy, słuchajcie, sobie zawracać nimi głowy. Dostał? Dostał. Pięknie. Uff. Słuchajcie, słuchajcie, bardzo się tutaj stresuję. No dobra, zostaniemy przy snajperce. Sprawdźmy, może tutaj jakieś prezenty będą dla nas. Nie, niestety nie. Ja wiem, że niewiele widzicie, ale na razie wolę naprawdę chodzić bez latarki. No kurczę. O, pięknie. O nie, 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 nie. To jest po prostu nie fair. To jest tak podłe zagranie ze strony gry. O, ludzie. Dobra, słuchajcie, tam na pewno musimy iść, w tamtą stronę. Te pociski lecą zdecydowanie za wolno. Chociaż może to i dobrze, bo my również moglibyśmy nimi oberwać.
Aj, słuchajcie, słuchajcie, bardzo nie lubię takich sytuacji w grach. Dobra, uciekamy. Po prostu nie będziemy sobie zawracać nimi głowy. Mam nadzieję, że to nam się nie odbije czkawką. Dobra, nie będziesz mnie tu straszył. Ty też mnie nie będziesz straszył. Dobra, chociaż tyle. Chociaż tyle dobrego. I chyba i tak musimy tam zejść. A na to wygląda. Dobra, tutaj chyba nic nie ma. O ty dziadu. Mam nadzieję, że oni tak samo kiepsko celują jak ja podczas tych wstrząsów. Bo to by było strasznie niesprawiedliwe. O, ludzie. O ty dziadu. Dostał? Nie, stoi jeszcze. Teraz dostał. I cudownie. Okej, słuchajcie, ale my tutaj byli... Aha, dobra. Nie, musimy tutaj faktycznie zejść. Jeszcze ktoś tutaj jest. Ktoś tam jest i czai się na nasze życie. A ja się tutaj schowam, słuchajcie, i zapiszę grę. I zobaczymy się następnym razem. Bo to już koniec czasu. Powiedziałbym normalnie, że jest piękna noc, ale w takich warunkach niestety nie. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!